Happeningu grupa agAT przed restauracją Mistrz i Małgorzata, a panie niech sobie usiądą tam, wezmą krzesełka.
Poczekamy, usiądziemy.
Aha, teraz będziecie na razie śledzić. Proszę Państwa, no cóż, zaczynamy happening za chwilę muzyką, a w tej chwili witamy serdecznie we wspaniałym mieście Toruniu. Będzie łatwiej się dostać. I przeczytam Wam wiersz o naszej koleżance klubowej Jadwidze Jełowiec. Juniperus cyprysowa. Wiecznie zielona, rzadko kaprysi, ze smukłą kolumnową koroną. Czerwono-brunatna łuszczy się i opada łagodnie. Liście bardzo ostre, szpilkowe chowa zawsze na następną okazję. Wystawia tępe, łuskowe. Szyszki jak jagody mięsiste ma o zapachu mydła, może lawendowego albo farby, możliwe, że akrylowej. Pochodzi z daleka, z innego świata. U nas jest raczej rośliną ozdobną, narażoną na nieodporność. Kwitnie od marca do kwietnia i we wrześniu w marzeniach. Można ją wykorzystać na ołówki do pisania wierszy i podań o ciężkie życie bogate w marzenia. Można na pudełka do cygar albo ważkie pamiątki. Czasem jest odporna na wiatr, ale tylko w korzeniach alfabetu. Nie rośnie w pobliżu złych słów i spojrzeń. Uwaga, uwaga! Jesteście świadkami happeningu muzyczno-poetyckiego grupy agAT i Mistrza i Małgorzaty restauracji. A teraz sobie śpiewamy, tańczymy. Przy Małgorzacie wiersz pod tytułem bez tytułu. Pod tytułem bez tytułu. Jak wszystkie. Z tomiku, jeśli zapomnisz, zanim zapomnisz, zawsze zapominam. Agnieszka Wilczak.
Zwyczajny dzień. Kwiaty, ulica, chodnik, deszcz. Bicie serca ciche. Drżenie rąk. To jeszcze raz. Zwyczajny dzień. Kwiaty, ulica, chodnik, deszcz. Bicie serca ciche, drżenie rąk. Ptaki spadły z wysoka, poturbował je świat. Ciemna, długa noc. Stolik, łóżko, wódka, śpiew. Mgliste spojrzenia przegranych serc. Ogień w kominku dogasa i życie kładzie się spać.
Powiedziała wiersz, wyrecytowała. I słyszałem tam na koniec, że kładzie się spać. Kto teraz wstanie ze swoim kolejnym wierszem? Powiedz, że nie lubisz wierszy. No która tu jeszcze popatrzy mi w oczy? Powie, że nie lubi wierszy. Uwaga!
Z muzyką. Dotknij mnie, muzyko, swoją dłonią czarowną. Zamknij w objęciach magii. Unieś zachwytem ku obłokom. Porwij. Dotknij najczulsze struny serca. Nie będę się opierać. Zatańczę z tobą o czar bogatsza, smutkiem biedniejsza. Przy tobie kwiaty kwitną zimą, barwią się płatki śniegu. Tobą potrafię się uśmiechać dnia każdego. Patrz, ktoś cię słucha, w życia chwili ociera łzy wzruszenia. Och, bądź jak dotąd cudownym lekiem i już się nie zmienię.
Proszę Państwa, happening.
Janku, dla ciebie.
Janku, dla ciebie.
Przy dźwiękach grajka, uliczny wiersz, delikatne słowa szept. Między ścianami przenika jak mgła, pełen wzruszeń, wspomnieniami czaruje.
Imprezy
Spłoszony ptak, co pod dachem przycupnął, podaje ręce złote dobrocią, pieśnią bogate, zbawione chlebem, nadzieją śpiewane.
O,
Janku, mogę ci przeczytać wiersz?
Uwaga, Jasiu, twój wiersz czytają.
Twój wiersz jakiś? Można? Na chybił trafił. Z tomiku Wędrówka.
Uwaga, teraz jest wiersz na chybił trafił tego pana, który stoi przy akordeonie, czyta Beatka. Wiersz Jana Manewicza na chybił trafił.
Niedziela już.
Dzisiaj taka pogoda deszczowa.
Niedziela już, któraś nam nie wychodzi. Różni nas wiele, a może wszystko. Znów w prowokacjach ona się rodzi. Nasze spotkania to słowne igrzyska. Głowa mi pęka od głupot herezji. Już nie przekora wojna na udry. Wie, czym mi dopiec. Zepchnąć do ziemi. Szaleństwo w poglądach bardzo nas różni. Boleśnie odczuwam te nasze randki. Jest w tej kobiecie broń tajemnicza. Serce rozpęka na małe kawałki, która mężczyznę do grobu spycha. Już nie obawy trzeba się bronić. Muszę się pozbyć tego żandarma. To coś, to śmierć, która mnie goni.
Madzia jednak daje, ode mnie nie biorą.
A może gorzej, samego diabła.
O, Jasiu, ale cię zaszczyt kopnął, co?
O!
Wejściem muzycznym. Aga czyta jak zwykle wiersz bez tytułu w tomiku, zanim zapomnisz.
Odwracasz głowę od pełnego uczuć zlewu, kiedy kubek z miłością pragnie wody. Odwracasz oczy od torby z bibelotami, całe nasze pamiątki zamykasz. Odsuwasz ręce, gdy upadam na podłogę. Nasze szczęście odkładasz do kredensu zmartwień.
A ja w grniu się cieszę. Taki. A więc niech będzie, Klara mnie tu zagadała, więc powiedzmy, że to będzie twój wiersz. Z tomika Łąką Słów, do którego obraz namalował pan profesor Korytowski. Twój wiersz.
No.
To będzie twój wiersz. Więc kładę palec na ustach. Przecież nie przyznam się, że wiem, co ci się śniło. Tamta strona księżyca, zamęt ledwie muska, a serca gong czeka, by coś się wydarzyło. I chciałabyś zrozumieć, czego oczekujesz, a tylko w czarnych chmurach to proroctwo trzaśnie, które szepcze od zawsze, gdy ty się fochujesz, że kiedy się wtulisz i zaśniesz, będzie jaśniej. I już palcami kręcę złotych myśli włosy, zanurzam usta w sen i nawet śnić nie muszę. Na połoninach ud rodzą się krople rosy. Lecz przecież to twój wiersz. Przeczytaj i daj duszę.
Zbyszek nie zauważył, że tu niepełnoletnia siedzi przy nim i aż się mu zapłoniła.
54. Nie podsłuchuj.
Siedzący po cichu Jacek Kamiński. Niedługo zrobimy właśnie zdjęcie, co on tam namalował. Nie wiem, czy mnie tańczącego, czy chyba.
Zalewam herbatę, czarną ze snów przebiegłych, dziś nocą pod łóżkiem. Bez cukru nie lubię. I zamyślam się nad tym, jak wstajesz i włosy swe rozczesujesz palcami. W gazecie ślady po bajkach. Ktoś kiedyś w nie wierzył. Chcesz? Znam lepsze bajki. Takie o nas i o tym, co będzie.
Zapraszamy we wtorki.
Zjedzmy śniadanie o 3:00 nad ranem i przez okno wyskoczmy na trawę z betonu i szkła.
Raz na miesiąc imprezy poetycko-muzyczne.
Nie ma to jak dobrze zacząć dzień.
Wiersz pod tytułem
Delektowałem się tym widokiem. W rannej poświacie.
Uwaga, dziewczyny w rannej poświacie. Słuchamy Jan Manewicz w rannej poświacie. Maria! Maria! Jan Manewicz w rannej poświacie.
Słucham uwagi.
No.
Ja im radzę słuchać w ogóle. Proszę.
Przecież ja tu mam
W rannej poświacie ciszy poranka zegar leniwie odmierza czas. Z mocy nawyku siadam i piszę, otwieram w duszy cały mój świat. Myśli strumieniem wartkim wzburzone, z trudem dające ułożyć się strofy, złota stalówka zgrzytem ostrzega, duszę obsiadły niebiańskie głosy. Podniosła chwila trwa i pięknieje, z okna świt nastrój bogaci. Mały promyczek z nad horyzontu niebo rozbrzmiewa tremolem ptasi. Jak z dyktafonu treści się roją, biel kartki w błękity się stroi, poezja tchnięta zapachem wiosny, serce i pióro pisarskiej ostoi.
Witamy, zapraszamy na nasze happeningi muzyczne.
Ostoi!
Marysia Zapota. Przyjacielu, wiersz będzie.
dla twojej dziewczyny.
Przyjacielu, idę śladem twoich stóp. Jeszcze piasek ich nie zasypał. Twoje słowa, szepty przyniosła morska bryza. Błądziły w powietrzu, kołysząc w przestworzach.
Przyjacielu, szum morza, cienie latarń, fal muzyka tworzą ciepły obraz. Widzę twoją pochyloną postać. Przyjacielu, wiem, w niebie jedna gwiazda świeci mocniej od innych. Jesteś światłem wspomnienia, wiesz, nasze kwiaty znów zakwitły. Na dobranoc ci pokiwam.
Powinieneś znaleźć sobie kobietę, szepnęła poduszka, gdy przytulałem się do niej. Szukałem. A gdy wieczorem wtuliłem się w łóżko, usłyszałem: Głuptasie, przecież wiesz, że czekałem. A teraz Ewunia przechodząca.
A może by polecieć liści drogą, poddać się woli wiatru i słońca, pozwolić czesać włosy marzeń, lecieć, lecieć bez końca. A może zajrzeć niebiosom w ich oczy, modre, kochane, i zostać tam. Chmury lekkiej, zwiewnej piżamy. Popatrzeć na świat z góry, maleńki taki, pofrunąć bez lęku, uśmiechem bogatym. A może?
Ja pójdę.
Zapraszamy z szewską pasją na Szewskiej ulicy, słowa podane i muzyka. Mistrzu i Małgorzacie. No, teraz, proszę Państwa, kończymy happening literacko-artystyczno-muzyczny z szewską pasją na ulicy Szewskiej. Grał nam na akordeonie maestro Jan Manewicz. Wiersze recytowali, czytali, mówili z pamięci członkowie agAT-u Beata Poczwardowska, Madzia
Grzywaczewska.
A już widzicie, zapomniałem, a na próbie mówiłem lepiej. Magda Grzywaczewska, Zbyszek Trzebniak, Dariusz Chrobak i sympatycy agAT-u, głównie z Lipnowskiej Grupy Literackiej, Maria Rykowska, Agnieszka Wilczak i Jan Manewicz tudzież. Dziękujemy osobom, które nam towarzyszyły.